Dzień dobry kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Jest nam miło gościć Was na naszym kanale.
W naszym zdrapkowym studio
Gości Was Karolina, no i Mix siódemeczek.
i Paweł. Mówimy Wam dzień dobry po południu. Ja dzisiaj mam bardzo dobry humor, nie mam pojęcia skąd, ale mam nadzieję, że będę...
Ja wiem skąd, bo zaraz będzie kawka i pyszny eklerek.
A to może i tak. No nie, no, chyba nie.
No pewnie tak, przyznaj się.
Czasami tak jest, że człowiek bez powodu ma dobry humor albo jest w złym nastroju. Różnie z tym bywa. Mam nadzieję, że będziemy mieć lepszy humor po zdrapaniu tych właśnie zdrapeczek, które widzicie przed sobą na ekranie. Zestaw siódemek. Tak po prostu sobie wymyśliłem. Gdzieś kiedyś ktoś miał na kanale. Bardzo mi się to spodobało i powiedziałem sobie, też podrapiemy dzisiaj siódemeczki.
Dobrze, czyli co? Czyli to ty wybieraj sobie.
Dzisiaj ja wybieram. Dobrze, a więc tak, mamy 55 oraz 47.
No, niech ci będzie.
55 to jest moja ulubiona liczba w Keno, więc ją sobie wezmę.
Mhm.
Sherry 77 też mogę sobie wisienki wziąć. Oraz tutaj sobie wezmę może tą fortunę. O, a tobie zostawię.
O, ładną czarną i taką śliczną różową.
Dla ciebie, kochanie, będzie różowe diamentowe dla ciebie.
Tak, niech będzie.
I tą siódemeczkę. Czyli łącznie zestaw mamy za 5 dyszek. No i żeby chociaż to 10 zł się zwróciło, to już będziemy mlaskać z zachwytu.
No to zaczniemy, tak?
Tak nas Lotto, kochani, nauczyło, że nawet jak jest mała wygrana, to się cieszymy. Do czego to doszło, prawda?
No, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Okej, a więc zaczynamy. Ja myślę, że teraz ja wybrałem pierwszy, ty zaczniesz drapać pierwsza.
Dobrze, dobrze.
Tak? To co, super siódemeczka najpierw?
To niech będzie super siódemka. To ja zaczynam. O.
Zdrapeczka z numerem 47. Szukamy tej siódemki czarnej albo zielonej, tak? Zielona podwaja. Ale ciężko jest trafić chyba coś dobrego w tych siódemkach.
No, no, no.
Nie, to jest tak jak słonik, jak szybkie 50.
Niestety nie ma.
Także to trzeba wziąć sobie pod uwagę, że te maluszki mało co oddają. No ale jak już odda taki maluch, no to porządnie.
No i tu jest zdrapka, której nie lubisz, bo z numerem 1.
O! To ja ją kupiłem?
No, ale jak ją się pięknie drapie.
Dobra, szukamy siódemeczki. Siódemeczki szukamy czarnej oraz czerwonej.
O, jest.
Jest siódemeczka.
Widzisz?
No to świetnie.
Numer 1, ale coś jest.
Czyli te jedyneczki nie są takie złe.
No, bo zawsze mówiłeś, że w jedynkach nic nie ma.
No bo tak miałem wrażenie, że zawsze w paczkę wkładają z numerem 1 pustaki. No może jest to po prostu...
No może zawsze tak było.
Że akurat nigdy nic nie trafiłeś.
Może tak. Ale my tu mamy, Karolinka pięknie się spisała i jest! Uhu, zobaczcie.
O!
Zobaczcie to. Jest czerwona siódemka i czarna siódemka.
I czerwona.
Okej.
No, to zobaczymy.
Ale to może za chwilę, może tą, a to na samym końcu, czy nie? Czy od razu chcesz zobaczyć?
Nie, no co ty, przecież wiesz, że jestem ciekawa.
No dobra, no to szukamy.
No to patrzymy na to. Tu mamy
Jest dyszka.
dyszka.
Super. No jeżeli tu jest dyszka, to będą trzy razem.
I tu.
I jest dyszka.
I dyszka.
No to mamy 30 zł.
Czyli 3 dyszki. No super.
30 zł wygrane.
Rewelacja.
Zaczyna się całkiem przyzwoicie. No i teraz proszę, kochanie, nasza w sumie ulubiona siódemeczka.
Tak.
Dzisiaj rano zresztą też fajnie wyszła. Co jest?
Piłeczka.
Nie chcę się drapać odwrotnie, może chwyć drapaczek.
No właśnie mi... O.
Takim ruchem posuwistym.
Auto. <laughs>
No tak, bo to chyba, no.
No dobrze, dobrze.
Dzisiaj rano również ta siódemeczka mi przyniosła dyszkę podczas podsumowania zdrapkowego w naszej ekstralidze, w naszej zabawie, do której cały czas zachęcam. Już dziękuję, są komentarze, zachęcam do następnych. Będzie się dziać, mówię wam, że będzie się dziać, bo to jeszcze nie jest koniec, jeszcze coś innego wymyślę.
No, no. I ostatnie.
No, gadu, gadu, a siódemeczki, a w zdrapce nic.
A w zdrapce nic. No ale w tamtej było, więc nie jest źle. Ja jestem zadowolona.
Wszystkich tych, którzy uważają, że zamiast skupić się na zdrapce i na mojej żonie, ja po prostu gadam i reklamuję sobie Ekstraligę, to przepraszam, no po prostu tak już mam, że lubię sobie pogadać, ale postaram się już następny raz nieco mniej. Teraz będę ja drapał, więc mam okazję, żeby dwa słowa więcej powiedzieć. Fajnie, cieszę się, bo Karolinka trzy dyszki wydrapała i nawet jeżeli już ja nic nie zdrapię, no to
To nie jest źle.
nie wyjdziemy z pustymi rękoma z tego odcinka. 55 ulubione moje, tak jak mówiłem, liczby Keno, ale zobaczcie, tu jeszcze mam, ale to chyba jutro wam pokażę. Mam Keno, ale tylko na dwa losowania, bo z mnożnikiem, tu wam pokazuję, z mnożnikiem nie lubię, bo zawsze wypada razy jeden, ale sobie po prostu puściłem i na 5 losowań jeszcze mam Keno na 7 liczb, ale tu ze stawką razy 2 już, tak więc gwarantowana wygrana ewentualna razy 2. A teraz szukamy siódemek i zaczynamy po prostu, brzydko mówiąc kolokwialnie, z grubej rury.
No nie, no zobacz. Tak, siódemeczka jest.
Mamy siódemkę czarną, nie zieloną, więc razy 1, no pewnie będzie zwrocik, ale fajnie. Jest zielona siódemeczka, no to teraz już bardzo z grubej rury.
O. <laughs>
O, mamy dwie siódemki. Chciałbym tak, żeby teraz ciach, ciach, ciach. Patrzymy, a tam drugi stopień 7700 wygrana. Ale bym tutaj piał z zachwytu. Dobra, lecimy. 3 złote. O, jest 3 złote, super.
I
I tu mamy 2 złote, czyli 4, bo tu mnożymy 7 złotych.
czyli 7 złotych jest.
No to i tak jest, zobaczcie, 6. stopnia wygrana. Wow. Ok, 7 złotych. No to teraz może
Na razie były 4 siódemki.
Jak 4 siódemki?
No bo ja miałam dwie w tym i ty miałeś tu dwie.
Aha, no tak właśnie, to rzeczywiście 4 siódemki, ale teraz mam fortunę 7 i tu szukamy symbolu portfela, ewentualnie siódemkę. Jeżeli siódemka, no to mnożymy razy 2. Ale mnie wystarczy portfel. I co mamy?
Byle był pełny, nie?
Byleby był pełen, tak, mamy kartę, słoneczko, może troszeczkę jeszcze zbliżę, wisienka, klips, balsam, ananas, jest i gwiazdka, korona, chmurka i połowa za nami, podkowa, kawa, rower oraz palma. No i zostało 6 symboli. Nie ma siódemki.
Może ostatni będzie siódemeczką taki.
Tak myślisz?
No, taki rzut na taśmę.
Plecak. A może w tym plecaku jest portfel, ale <laughs> jak to sprawdzić? Perła oraz niestety zegar. Czyli tutaj mamy zdrapeczkę przegraną, fortunę 7 z numerem 10. 10 przegrana. No i teraz jest ta Sherry 77.
Cztery.
Jej, jak ja już dawno tej zdrapeczki nie miałem, ja nawet nie wiem, co tu się szuka. Siódemek się szuka.
No, w zależności czy
Aha, czyli siódemka wygrywasz kwotę, gdy dwie siódemki mnożysz razy 2, trzy siódemki mnożysz razy 3, zdrapka jest z numerem 22. No to szukamy. Ojej, oj, to ale to idzie takim, o, tak jak mówię, ruchem posuwistym.
tu nie ma, że...
Tu nie ma nic. I tu jeszcze nam zostały 4, czyli chociaż jedną siódemkę by trzeba znaleźć, żeby coś tu wygrać.
No, tu nic nie ma.
Nic, kompletnie nic.
A my dzisiaj mieliśmy sobie jechać na ogródek, sadzić kwiatki i nic nie wyszło.
No, a mówiłem już o tym, prawda?
No, że taka pogoda zimna, że...
Żeśmy się jeszcze wczoraj wieczorem zastanawiali, co tu robić, ale jak zobaczyłem prognozę pogody, Na tą planowaną w necie sobie wszedłem na stronę i zobaczyłem, że w niedzielę również 11 stopni w Poznaniu, czy 10 i deszcz. No, szkoda gadać. Mniejsza o to, lecimy z tymi wisienkami. Tu na razie nic nie znalazłem, nad czym ubolewam.
No tu nie ma żadnej siódemeczki.
Pusto. Pusto, żadnej siódemki tutaj nie ma. Szkoda, prawda? Bo byłby odcinek na plus, a tak jest na mały minus. A więc podsumujmy to teraz. Fortuna Classic Black oraz różowe diamentowe 30 i sherry i dwie siódemki, super siódemki za 2 zł, czyli odcinek był za, a co ja mówiłem, że za 50 zł?
Nie, no 44, nie?
No właśnie, a co ja mówiłem na początku, że odcinek za 50 zł? Coś mi się chyba pomyliło w głowie.
Może żeś keno doliczył?
Nie, nie, <laughs> 4, nie.
Może zdrapkę jakąś masz w kieszeni jeszcze?
Nie, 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 pomyliło mi się po prostu. 44 zł odcinek, a wygrana tutaj głównie za sprawą mojej żonki. Tutaj jest dyszka i tu dyszka, ale tu mnożymy, czyli 30 zł. Karolinka nam tutaj zdrapała, bardzo się cieszymy, różowe, diamentowe.
I ty tutaj masz.
I ja zdrapałem takie skromne 7 zł, czyli 37 zł się zwróciło na 44. No malutki minus, ale tak jak wcześniej powiedziałem, nawet 10 zł jakby było, to by my się cieszyli.
Najważniejsze, że coś jest, że nie jest na zero.
No, że można, tak, że można biec do kolektury i wymienić na następne zdrapki, które się wtedy przegra.
Bo jak jest na zero, to jest przykro.
Wtedy już jest mniej przykro. Prawda? No, także pięknie Wam dziękujemy, zachęcamy do subskrypcji, bardzo dziękujemy za dotychczasowe, za bardzo miłe komentarze z Waszej strony. Przyznaję, że niektóre są bardzo sympatyczne, bardzo Wam dziękuję.
Dołączam się do podziękowań oczywiście.
Tak i zachęcamy do kolejnych komentarzy odnośnie związanych z moją grą, z moim konkursem, z Ekstra Ligą. No muszę zareklamować, przepraszam, ale po prostu lubię się bawić, sprawia mi to czystą przyjemność i po prostu na każdy Wasz komentarz nowy, który się pojawia, reaguję uśmiechem i zadowoleniem.
No, także co? Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego i
To my uciekamy na kawkę.
usłyszymy się być może jutro, znowu jakiś odcineczek nagramy, jak nie będzie pogody. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No
Przesyłamy wszystkim serduszka, buziaki.
i przede wszystkim dużych, dużych wygranych na waszych kanałach. Filmik trwa prawie 10 minut, a więc się rozłączamy. Trzymajcie się, pa!
Pa, pa.